Plecami jest ratusz lubelski, tak zwany nowy ratusz, bo stary ratusz to na rynku, tak zwany Trybunałem. Tutaj symbol Lublina, Brama Krakowska. Tutaj w głębi deptak, Krakowskie Przedmieście.
Nie skacz, Grzesiek, nie skacz. Nie skacz tak. Muszę powoli pokazać. Dobrze.
No i parę słów tutaj chciałbym powiedzieć o tym miejscu, w którym się znajdujemy. Może zaczniemy od Bramy Krakowskiej. To brama
Poczekaj, to jeszcze pokażę trochę z daleka Państwu.
jest symbolem Lublina. Ona prowadzi na Stare Miasto i została zbudowana w roku tysiąc trzysta czterdziestym pierwszym za panowania Kazimierza Wielkiego po najeździe tatarskim, który tutaj spustoszył okolice i wtedy właśnie w miejsce drewnianego bramy do miasta zaczęto wznosić tą bramę krakowską.
Chodź.
Ona jest, jak Państwo widzicie, zbudowana z cegły gotyckiej. To jest taka charakterystyczna sposób układania cegły.
W wątku, cegłę, w wątku to się mówi.
Na podmurowie, po podmurówce jest oczywiście z wapienia, a tutaj to zwieńczenie tej bramy, no to już jest późniejsze, bo jest z szesnastego wieku i hełm, który ją kryje, i monogram, który tam widzimy, to jest Stanisława Augusta, bo wtedy Komisja Dobrego Porządku przebudowała bramę i umieściła w tysiąc siedemset siedemdziesiątym bodajże czwartym roku ten pozłacany monogram, który tam widzimy.
Tak jest. Mhm. Mhm.
W ogóle historia tej bramy jeszcze taka bardziej współczesna. Ona w ogóle była...
A tu, przepraszam, a tutaj, gdzie są kamienice, tam kiedyś były mury.
Tak, tutaj by, by, była linia wałów i murów. A tutaj, jakbyś pokazał za, za naszymi plecami, był barbakan.
Mhm. Gdzie w tym miejscu?
No tutaj przed bramą był, bar, był barbakan i tutaj jak są płytki chodnikowe ułożone, to one nawet są tak specjalnie zaznaczone tutaj, jak, jak, jak ten barbakan właśnie wyglądał.
Mhm. W tym miejscu, Grzesiek?
Tak, tak, to jakby to z góry spojrzeć, no to, to co się odbija, bo one...
Mhm. Czy, przepraszam, Grzegorz, to był element y, obronny miasta, Barbakan.
Tak, tak, tak.
On po prostu tak, to takie było przedpiersie, które miało tutaj kontrolować, y, kto, kto wjeżdża i wyjeżdża, i wyjeżdża z miasta.
Tak, tak. Tak, tak, ale ten barbakan to później został zbudowany, bo barbakan to już jest wiek piętnasty, tak.
Mhm. piętnasty wiek pewnie. Mhm.
No niestety nie został, ale teraz właśnie jak robiono remont krakowskiego Przedmieścia, to natrafiono na ślady i właśnie to y, zaznaczono to innym kolorem tej y, płyty, jak, jak ten barbakan właśnie y, przebiegał. No i ta brama w ogóle była przez cały y, swój okres otynkowana. Dopiero y, tą cegłę y, odsłonięto y, podczas y, przebudowy w latach pięćdziesiątych, y, bo tutaj w ogóle Ten, te budynki, które tutaj obok są, były zniszczone w czasie wojny, w, w czasie bombardowania Lublina i podczas walk o Lublin we wrześniu, tak, trzydziestego dziewiątego roku i w czasie walk w czterdziestym czwartym roku były wypalane, bo to był tak zwany hotel centralny.
Czyli we wrześniu, tak? Mhm.
No teraz tam jest muzeum, a w czasie, o tutaj, tutaj, tutaj gdzie stary Pedet kiedyś się mieścił.
Gdzie, gdzie? Mhm. Mhm. To był hotel?
Yy, tak, hotel centralny. Ja tutaj nawet przyniosłem, żeby pokazać, jak to wyglądało właśnie podczas, po, po, po bombardowaniu.
Mhm.
Tu pocztówka jest z pięćdziesiątych, z początku lat pięćdziesiątych, to tutaj widać jeszcze spalone te, te, te budynki.
Pokaż, pokaż.
Ta brama jest, jak widać, otynkowana.
Mhm.
I tutaj też przebudowano ten balkon, bo on tutaj kiedyś biegł jakby w, po całości.
A tu już widzę, widzę, pokaż Grzesiek. Tutaj, a widzę, tu teraz jest, tu, bo tutaj pokaż palcem Grzesiek, na, na fotografii na razie.
Na fotografii.
Tu jest po całości balkon, a tu teraz jest tylko fragment.
Tak, tak. Teraz jest tylko fragment tego balkonu.
Ja pokażę, tutaj przybliżę. Chyba będzie to widać. Mhm.
No i mówię, odsłonięto wtedy ten tynk, ale przy okazji zdjęto ten obraz Matki Bożej, który tutaj wisi, i świętego Antoniego, który z drugiej strony.
Powrócił.
I on dopiero powrócił tutaj na bramę krakowską po osiemdziesiątym dziewiątym roku.
W osiemdziesiątym dziewiątym roku.
I te, zarówno Matka Boża z tej strony, jak i z drugiej strony, to później pokażemy, y, święty Antoni.
Mhm.
No i cóż, tutaj też były mury, to w ogóle Lublin, chociaż jest na prawie magdeburskim lokowany, to no tutaj osada wcześniej istniała i on ma taki nietypowy dla miast średniowiecznych kształt, bo jest taki prawie okrągły, to topografia to wymusiła.
Mhm.
A tutaj w ogóle też, też podczas teraz tych prac ostatnich, no, odkryto tutaj cmentarzysko, które się datuje na wiek jedenasty i tutaj znaleziono pochówki. Nie, nie zostało to niestety w żaden sposób tutaj zaznaczone, ale, ale co ciekawe, z jedenastego wieku i były to pochówki już chrześcijańskie, bo, bo były między innymi dzieci tutaj chowane, znaleziono przy nich tam krzyżyki i tak dalej.
Mhm. Czy tu kiedyś był, jak Lublin się rozwijał, kiedy kiedyś był małą osadą, chyba nawet w dwóch, dwóch miejscach były, były.
No czwartek, na górze w czwartek było centrum, tutaj to, to, to właściwie później dopiero gród tutaj się przeniósł na, te, na to wzgórze.
Tak. Mhm.
No jeszcze jak tu jesteśmy na placu Łokietka, to po, powiedzmy parę słów o ratuszu lubelskim. Tutaj go widzimy. No to jest budynek klasycystyczny, powstał w dobie Królestwa Kongresowego w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku w miejsce dawnego kościoła i klasztoru Świętego Ducha. Tu, a ten kościół Świętego Ducha tutaj też widzimy.
Czyli został fragment, tak? Czy fragment, większa część została, tak.
Tak, a tu, tak, tak, tak. A to było, bo to, to uległo spaleniu, miasto to odkupiło.
Czyli zmniejszyli go, tak?
Tak, i to był szpital.
Gdzie był szpital?
No właśnie tutaj, gdzie, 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 gdzie ratusz stoi, szpital Świętego Ducha właśnie prowadzony przez zakonników i, i w miejsce, na, na, na gruzach można powiedzieć tego yy, klasztoru został ten ratusz klasycystyczny zbudowany. No on też był zniszczony w trzydziestym dziewiątym roku i poprawiony w czterdziestym czwartym, także był cały, właściwie całe skrzydło w ogóle tego ratusza to legło w gruzach i ono nie jest odbudowane, bo on tam jeszcze w głąb sięgał. I tu, a tutaj była, był też taki domek przed wojną, gdzie, gdzie mm, się mieściła straż pożarna, tam niżej był dworzec y, autobusowy, ale to o, o tym to nie będziemy mówili. A tu w głębi deptak.
No chodź, przechodzimy już.
No, idziemy teraz na Stare Miasto, już wchodzimy i pokażemy jeszcze Państwu ciekawostkę, mianowicie fragment pozostałości murów obronnych.
Wchodzimy ulicę.
No, w Bramie Krakowskiej znajduje się Muzeum Historii Miasta Lublina. Tutaj jest wejście z tej strony, chociaż nie wiem dlaczego, moim zdaniem powinno się tutaj wybić furtę, żeby wejście było przez Bramę Krakowską. Można tam panoramę oglądać. O, tutaj też zrekonstruowano tą kratownicę też teraz ostatnio. I ona może być opuszczana. A i tutaj ciekawostka, tutaj było kręcone w ogóle na Starym Mieście, ale w Bramie Krakowskiej w szczególności film, serial Czarne Chmury. Ja pamiętam w siedemdziesiątym drugim roku, jak to się odbywało, wtedy tutaj zjechało masę tych, tych aktorów i scenarzyści to trochę tak jeszcze przebudowali. I tam właściwie wszystkie sceny miejskie w Warszawie, no to się dzieją właściwie, były kręcone w Lublinie, w, czarnych, w serialu Czarne Chmury. No i już jesteśmy na Starym Mieście, a tu świadkowie Jehowy agitują, a my sobie tutaj skręcimy.
No tutaj pod, pod to idziemy w kierunku baszty.
Tak, tak, tak.
Jedynej baszty, która dochowała się z elementów y, fortyfikacyjnych Lublina.
Tak jest. O, tutaj, tutaj jest właśnie widok też Bramy Krakowskiej z dziewiętnastego wieku.
No to już jest no dziewiętnasty.
O, widać ten domek, o którym mówiłem, który został wyburzony.
Który domek Grzesiek pokaż?
O, te, o tutaj, o, to, o ten.
Ten, tak. A jaki on...
No.
Oj, dobrze.
Mhm. No tutaj też widok jest na ulicę Kowalską. I to jest ulica Kowalska.
Na zamek.